Siemaneczko, witajcie z tej strony mister Quelux i cóż, witam was w nowej odsłonie, w nowych vlogach i w nowej jakości, w końcu w high definition. Patrzę się tam na ekran, wiem, muszę się patrzeć. E, teraz się muszę przyzwyczaić patrzeć w taki duży aparat, taki fajny. E, zewnętrzny mam mikrofon podpięty, do tego jest tak troszkę dziwnie to rozwiązane. Mam nadzieję, że ta jakość dźwięku będzie bardzo dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie i to będzie wszystko w nowym stylu. Także cóż, witam was bardzo serdecznie, tak jak już mówiłem, jestem mister Quelux i cóż, ym, dzisiaj może taki troszeczkę informacyjny vlog z uwagi na to, że mnie dosyć dawno nie było na YouTubach i mm, to troszeczkę ostatnio się wykruszyłem. Troszkę się wykruszyłem, zaczął się wrzesień, yy, skończył mi się prepaid, skończył się Wowik, nie ma Wowika i na razie prepaida nie będę miał. Z uwagi na to, że no, no, kupiłem tą zabaweczkę, tą, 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 która ma naprawdę bardzo fajną jakość. Nie wiem, jak będzie widać wszystkie moje syfy na ryju. Jeszcze nie ogarniałem się, żadnej tapety nie zakładałem, ale postaram się na następne vlogi właśnie dla was, nie wiem, założyć sobie jakąś tapeteczkę, coś w tym stylu. Żeby wszystko było w miarę fajnej jakości, muszę też tło sobie zmienić, bo jak widzicie, tu mam, tu mam obraz. Urwie mi, a może nie urwie nagrywania. Czasami urywa nagrywanie, bo mam za słabą kartę pamięci na Full H D obraz. Yy, więc będę musiał z tym też pokminić, możliwe, że będę musiał kupić lepszą kartę pamięci i tego typu sprawy. Yy, widzicie, tu jest obraz, z drugiej strony tam też jest obraz, więc tak troszeczkę ciężko mi to zagospodarować sobie, ale myślę, że to wszystko ogarniemy sobie w międzyczasie za jakiś czas po prostu, a może po prostu przeniosę się z y, mieszkania do nagrywania jakichś vlogów. Właśnie mi mikrofon prawie odpadł. Cholera jasna, czekajcie, poprawię go. Okej, myślę, że już jest chyba okej. Musiałem mikrofon przyczepić, bo on jest tak... W ogóle to jest taki śmieszny mikrofon, bo to jest samoróbka. Sam zrobiłem ten mikrofon i, i, i cóż, to jest, to jest takie fajne urządzonko, które, nie wiem, może się pojawi kiedyś na materiałach, bo to jest taki do trzymania w ręce zrobiony, taki dosyć sporawy, który ma za zadanie tak naprawdę łapać to, co jest sprzed. Yy, tylko taki, wiecie, jak to nazwać, już zapomniałem w każdym razie, jak się nazywają tego typu mikrofony. Mm. Nie wiem, dobra, mniejsza o to. Mm, dobra, cóż by wam powiedzieć jeszcze ciekawego. Mm, co do kanału, to, to, to niedługo wystartuję z pełną parą, z uwagi na to, że jest po prostu jeszcze bardzo dużo rzeczy, które robię, o których wam mówiłem i które nie mówiłem. Znowu zaczyna się. Znowu zaczyna się, bo widzę taki liczniczek na ekranie, że tak się zwiększa, zwiększa i zwiększa i zaraz mi padnie, wiecie, jakość yy, nagrywania. Co do lustrzanki, nie wiem jeszcze, jak to jest dokładnie, to jest może pierwszy materiał, pierwszy jest w ogóle materiał, który nagrywam tak Twarz i w ogóle. Ustawienia jeszcze muszę ogarnąć. Wiecie, ja mam dopiero trzeci dzień lustrzankę. To jest naprawdę bardzo dużo pracy nad tym, żeby ogarnąć to wszystko. Widzę z trzy minuty trzydzieści, więc to dosyć szybko będę gadał, bo tak myślę, że do pięciu minut takie vlogi będziemy zamykać. Dlaczego? Z uwagi na to, że lustrzanki są inaczej zbudowane niż zwykłe kamery i mają matrycę, ta matryca lubi się przegrzewać i takie inne rzeczy. No nie chcę wykorzystywać jakoś mocno tego aparatu, tak żeby z niego cisnąć, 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 cisnąć i żeby go zużyć jak najszybciej. To nie ma sensu, wiadomo jak to ma działać. Yy, dobra, yy, co na kanale będzie? Yy, paczka Minecraftowa. Chcieliście Minecrafta, bardzo chcieliście Minecrafta, dużo zapytań dostawałem o Minecrafta. Kiedy Minecraft? Kiedy jakaś seria Quelux, może wznowisz Minecrafta na modach? Mm, tak, wznowię Minecrafta na modach. Mm, mam przygotowaną nową paczkę, nazywa się Quellbox. Czy Quellpack? Quellpack, przepraszam, Quellpack. Yy, wszystkie mody są już ogarnięte? Raczej tak. Yy, wszystkie są kompatybilne, wszystko ładnie działa, testowałem to troszkę. Yy, teraz od jakiegoś czasu robię sobie wszystkie grafiki na kanał, jak zauważyliście, zmienił mi się awatar na YouTubie. Yy, na Facebooku też troszeczkę i takie inne rzeczy. Jest cztery minuty czterdzieści jeden sekund, dobra, nie no, troszkę przedłużymy ten, ten vlog, bo jest informacyjny taki. A mianowicie co jeszcze dostępnego będzie na moim kanale? Będzie tak, Minecraft, będzie wszystko pozmieniane. Szukam jeszcze grafika, który mi zło, zrobi tło, bo ja siedziałem nad tym awatarem, no troszkę siedziałem, nie powiem. Troszkę mnie to zmęczyło. A co do filmów na kanale, to będzie dużo różnych y, materiałów. Myślę, że mm, no na pewno ten Minecraft będzie, ale jakieś inne gry też będą, z uwagi na to, że no, w sumie na razie nic ciekawego nie wychodzi, prawda? Mm, jakoś te w tym roku premiery tych gier na P C są takie troszkę bidne. Mm, zobaczymy jak to wyjdzie, mam nadzieję, że będzie lepiej, że coś tam sobie ogarniemy. W ogóle muszę sobie takie miejsce ogarnąć, nie wiem, będziemy tu siedzieć? A może tu? A może tu? A może tu? Nie, no dobra. Yy, taki, taki, tak sobie porozgarniamy to wszystko. Mam może trochę za niski jeszcze statyw, bo bym chciał, wiecie, takie vlogi z góry na mnie. Nie chcę mi się teraz kamery zmieniać, wiecie o co chodzi. Kamery tak jak, nie wiem, kolorowy vlog czy Krzysztof Gonciarz. Yy, w ogóle zobaczymy, jak ten mikrofon będzie łapał i, i cóż. Mm, co bym wam jeszcze powiedział? Nie wiem! Jestem zmęczony, zaraz idę do szkoły, więc jest poniedziałek. Wy dostaniecie tego vloga prawdopodobnie wieczorem. I cóż, co mógłbym wam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, zrobimy cięcie. <laughs> Już sobie przypomniałem. Yy, jeszcze robię stronę internetową swoją, która będzie raczej odnośnikiem do takich wszystkich różnych rzeczy, na których na przykład, nie wiem, jakieś informacje, gdzie się pojawi, gdzie można mnie, ze mną się skontaktować, mój sprzęt cały, który posiadam, yy, streamy, live'y, Facebooki, Twitche, Instagram, Boże, co ja już mówię, Instagramy, aski i takie inne rzeczy. Wiecie o co chodzi. Taki dosłownie cała strona, która będzie poświęcona temu.
mojemu kanałowi, co będę mógł tam wstawiać. Jeszcze zobaczymy. Pracuję nad nią już dobre dwa tygodnie i jeszcze mi troszeczkę zostało. Nie będzie to jakaś koksiarska strona internetowa, będzie to taka standardowa strona internetowa, na której będą po prostu wszystkie informacje. Nie jestem zajebistym H T M L-owcem, żeby takie coś robić. No dobra, mniejsza o to. Wiem, że tu mam też beznadziejne światło, dlatego no mówię, to wszystko trzeba ogarnąć. Dobra, myślę, że to będzie na tyle z tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, jeśli chcecie bardziej żywe, bo te vlogi będą jeszcze bardziej żywe, tylko ja po prostu teraz tak bez przygotowania trochę lecę. Yy, I myślę, że następne vlogi będą bardziej żywe i będę bardziej uważał na różne aspekty. Yy, I cóż, yy, dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia. Hejos! A, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli się podobało. A, i komentarzyk, musi być komentarzyk, a w opisie macie linki. Tak, zapomniałem powiedzieć, macie linki do Aska, do Instagrama, do Facebooka, chyba do Twitcha, ale nie jestem pewny. Dobra, to będzie na tyle. Dzięki i do zobaczenia.